Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj czas na pierwszy odcinek w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku i zaczynamy to karierą Brankersa i to jeszcze jak, bo zaczynamy mistrzostwami e, świata. Cóż, e, w ostatnim odcinku skakaliśmy właśnie w Rasnowie. Wyszło nam nawet dobrze, w duecie zajęliśmy chyba czwarte miejsce, a indywidualnie udało nam się zająć trzecie miejsce. Jeżeli chodzi o klasyfikację generalną, jesteśmy na dziewiątym miejscu, liderem Lanišek, który ma trzydzieści siedem punktów przewagi nad Kobayashim, trzeci już Eisenbichler. Jeżeli chodzi o resztę Polaków, jak widzicie, trzynasty Wąsek, czternasty Stękała, piętnasty Kubacki, dwudziesty szósty Murańka, dwudziesty ósmy Zniszczoł, trzydziesty szósty Wolny. Eee, oczywiście wiadomo, Wolny skacze w Kontynentalu, więc dlatego tak spada w generalce. Jeżeli chodzi o Puchar Narodów, jesteśmy na miejscu piątym, prowadzi Słowenia. W klasyfikacji lotów prowadzi Granerud, my na miejscu siedemnastym, najlepszy z Polaków ósmy Kubacki, Kubacki Wąsek i jedenasty Stękała i dopiero szesnasty jest Kubacki. Więc cóż, czas, jak mówiłem, na Mistrzostwa Świata w lotach. Jak widzicie, już tutaj specjalnie wziąłem sobie nowy puchar, bo nie chciałem tego robić normalnie w zawodach, bo mam tutaj jeszcze serię próbną. Jak widzicie, zaczniemy tak, konkursem na normalnej skoczni, potem podczas konkursu normalnego Super Team, czyli konkurs duetów, potem konkurs indywidualny na skoczni dużej i na skoczni dużej też konkurs drużynowy. Więc będzie na pewno ciekawie, lista startowa taka sama. Pojechaliśmy no, składem takim, jak można było się spodziewać. Ja, Murańka, Kubacki, Wąsek, Stękała, e, jeszcze będzie Zniszczoł. Sześciu biało-czerwonych jedzie, e, więc no cóż, wiadomo, mo-, mogłem zrobić tak, że tylko czterech skacze, ale no nie bawiłbym się w to, bo tak naprawdę nie pamiętam wszystkich mistrzów świata. E, cóż, my bronimy tytułu e, właśnie z Oberstdorfu na normalnej skoczni. Mam nadzieję, że go obronię, ale jeszcze tymczasem zobaczymy sobie puchar e, kontynentalny i F I S Cup. Jeżeli chodzi o puchar kontynentalny, to yy, dalej jestem najlepszym z Polaków na miejscu trzynastym, liderem Tomo Fumi Naito, drugi Sondre Ringen, trzeci Felix Hoffmann, e, piętnasty Habdas, siedemnasty Wolny, szczerze od Wolnego spodziewałem się troszeczkę więcej, dwudziesty siódmy Pilch, dwudziesty dziewiąty Juroszek, trzydziesty siódmy Krzak, no i jeszcze czterdziesty drugi z punktami Kacper Tomasiak. Jeżeli chodzi o F I S Cup, to już jesteśmy bardzo blisko zakończenia, bo zostały tylko cztery konkursy, ale ja na Mistrzostwach Świata zawsze robiłem tak, że konkursy F I S Cupu i kontynentalnego nie są, jak są Mistrzostwa Świata, więc w ogóle oni nie skaczą. W takiej ja mam zasadzie. Jeżeli chodzi o FIS Cup, no to dalej widzimy dominację Niemców, Śpiewok i Braun na e, dwóch pierwszych miejscach. Jeżeli chodzi o Polaków, to dziewiąty Mateusz Gruszka, najlepszy, siedemnasty Niżnik, dwudziesty pierwszy Joko. E, niestety Tymek Cienciała, trzydziesty drugi, nie udało mu się jeszcze znaleźć w czołowej trzydziestce e, FIS Cupu. Może się to uda w tych czterech konkursach, bo będziemy skakali dwukrotnie w Oslo i w Engelbergu oni skakali, bo ja raczej skakać nie będę. No to cóż, chyba bez przedłużania zaczniemy sobie pierwszą e, serię próbną na skoczni normalnej w Zhangjiakou. No i oby ona przyniosła dobry efekt. Wiadomo oczywiście, że podczas Mistrzostw Świata są takie trzy serie treningowe, ale ja sobie odpuszczę i zrobimy sobie jedną, no bo wiadomo, będziemy mieli cztery konkursy, więc i tak to może zajmie gdzieś dwadzieścia minut i tak ten mój wstęp zajął, no właśnie takie dwadzieścia. Więc dobrze, zaczynamy sobie serię próbną na skoczni normalnej. Powiem wam szczerze, że bardzo rzadko skakałem na Zhangjiakou i nie przypominam sobie, abym jakoś skakał dość długo, ale mam nadzieję, że mimo tego e, spiszę się dobrze w tej serii próbnej. Próg do wyczucia. Skok nie był najlepszy, ale spokojnie, my tylko bierzemy takie sto procent naszej świeżości do zawodów indywidualnych. Tak byśmy tym skokiem awansowali do drugiej serii, więc nie ma co płakać. No ale wiadomo, trzeba trochę skakać dalej, aby myśleć o drugiej serii. Zobaczymy, kto wygra tą e, serię treningową. Anżelaniszek, drugi Kobayashi, trzeci Zajc, najlepszy z Polaków, jedenasty Stękała, dwunasty Wąsek, dwudziesty drugi Kubacki, trzydziesty pierwszy Zniszczoł, trzydziesty dziewiąty Murańka i ja szczęśliwie czterdziesty ósmy, ale wiadomo, że jest to seria próbna, najważniejsze przyjdzie w kwalifikacjach i już w konkursie głównym. Jeżeli chodzi o obronienie tytułu, będzie ciężkie, ale liczę, że przynajmniej spiszemy się tak dobrze, żebyśmy poskakali sobie w e, duecie. Zrobiłem tak, że nie będziemy skakali z klasyfikacji generalnej duecie, jeżeli dwóch najlepszych zawodników podczas konkursu, jeżeli chodzi o naszych Polaków, będzie skakało w duecie, więc na przykład jeżeli będę najlepszym z Polaków i Paweł, no to my będziemy skakać. Albo jeżeli nie będę trzecim z Polaków, no to ja nie będę skakał, tylko ta pierwsza dwójka. Dobry skok będzie bardzo daleki. No i proszę bardzo. E, no takimi skokami wydaje mi się, że mogę być pewien miejsca w drużynie. sto dwa metry obejmujemy prowadzenie. Chyba wiatr jest pod narty, więc w sumie chyba można się spodziewać troszeczkę dalszych skoków. Już nawet nie zauważyłem. E, I kwalifikacje wygrywa jednak Mariusz Lindvik, ale to jest dla nas dobra informacja, że utrzymujemy się w topie. Ale słabo reszta. dwudziesty piąty Wąsek, dwudziesty siódmy Stękała, trzydziesty piąty Zniszczoł, trzydziesty ósmy Kubacki, czterdziesty czwarty Murańka. No kurczę, bardzo słabo, bardzo słabo. W ogóle chyba gdzieś zauważyłem podczas sesji treningowej, że Kraft był trzydziesty ósmy. No teraz chyba się troszeczkę zrehabilitował. Gdzie jest Kraft?
dwudziesty drugi. Wcale nie lepiej, ale wiadomo, że on ma też trochę w tej, w tym już sezonie jest już trochę stary. Już chyba ponad trzydziestka. Grubo ponad. Ale dobrze, my nie o wieku, tylko o skoku mowa. Czas na pierwszą serię konkursu, no i liczę, że to będzie daleki skok. Chyba troszeczkę spóźniłem z progu. Dociągnąłem do punktu konstrukcyjnego. Tak, wieje pod narty. dziewięćdziesiąt sześć i pół. Trzecie miejsce. No, wydaje mi się, że to nie będzie miejsce w czołowej dziesiątce. Widać poprawę. O, cieszy pa- poprawa Pawła Wąska. Dziesiąty Stękała. Za chwilę sobie zobaczymy wszystkie wyniki naszych biało-czerwonych. A my będziemy na miejscu jedenastym po swoim skoku, liderem Eisenbichler, drugi Kobayashi, trzeci Granerud, czternasty Wąsek, dziewiętnasty Stękała, dwudziesty pierwszy Kubacki, dwudziesty dziewiąty Zniszczał niestety poza drugą serią Murańka, trzydziesty czwarty Kraft. Kurczę, ja już nie pamiętam, jaki mu poziom dawałem e, na początku kariery. No ale wydaje mi się, że z powodu wieku troszeczkę mu odjąłem. Tak, pewnie ci znajdą ci, którzy powiedzą, że Eisenbichler pewnie w tej grze już ma czterdzieści lat, ale skacze dobrze. No, zdarzają się takie przypadki, ja przepraszam bardzo. No, proszę mnie tutaj tak nie wyzywać za to. Dobrze, druga, druga seria prowadzi Paweł Wąsek, no i liczę, że po tym skoku Paweł będzie nadal liderem, ale ja. O! To jest atak! sto siedem metrów, no i obejmujemy prowadzenie. Nowy rekord tego obiektu, ale jaki piękny skok. O dziewiętnaście, prawie dwadzieścia punktów wyprzedzamy Wąska. No to jest atak na podium. No ja wątpię, że nie zaatakuje podium. Straciłem jednak piąte miejsce. Przegrywamy z Zajcem o jakieś tam dwa punkty, dwa sześćdziesiątych. No kurczę, szkoda. Eee, wygrywa Eisenbichler, drugi Hörl, trzeci Zajc. Może być trochę szkoda tego drugiego, pierwszego skoku dziewięćdziesiąt sześć i pół, no ale tym drugim zrobiliśmy niesamowity comeback. dwunasty Wąsek, czternasty Stękała, dziewiętnasty Kubacki. Więc e, ja i Paweł będziemy skakać w duecie, tak jak było w Rasnowie. No ale oczywiście jeszcze przed tym, czy nawet po co seria próbna, skoro będą wszyscy skakać. Od razu przejdziemy sobie do konkursu duetów, który rozda kolejne medale, ale jedno jest pewne, Eisenbichler na pewno z medalem, Hörl też i Zajc tak samo. Czas na drugi konkurs duetów w tym sezonie. Jeżeli chodzi o warunki, no to widzicie, wieje w plecy, jeszcze pada śnieg. Mamy szesnaście reprezentacji. W ostatnim konkursie w Rasnowie, no to w duecie byliśmy na miejscu czwartym. No liczymy na małą poprawę. Może uda się zdobyć medal, ale o to będzie ciężko. Jak wygląda to po pierwszej grupie? Niestety jesteśmy na miejscu szóstym. Paweł troszeczkę skok zawalił. osiemdziesiąt osiem i pół. Wiem, że warunki są trudne, no ale jednak spodziewałem się może troszeczkę więcej od Pawła. No to dobrze, trzeba to odrobić jako piąty zawodnik konkursu na normalnej skoczni. No to jesteśmy w stanie to odrobić, prawda? No to jedziemy.
No, może jednak nie, te warunki jednak są trochę ciężkie. No skoczyliśmy dalej od Pawła, ale dziewięćdziesiąt i pół. Mia-, trochę mi miatało w powietrzu akurat. Nie mogłem, e, do tego środka się, e, ustabilizować. Jesteśmy na... Za chwilę się dowiemy. No tutaj indywidualnie Lanišek najlepszy. Niestety na siódmym miejscu jeszcze wyprzedza nas Szwajcaria. Ładnie Japonia na miejscu trzecim. No oczywiście jesteśmy w drugiej serii, no ale wydaje mi się, że naszym sukcesem nie będzie wyprzedzenie, e, reprezentacji, e, Jap-, Szwajcarii, tylko nawet medal. No i po pierwszej grupie jesteśmy na miejscu szóstym. Wyprzedziliśmy Szwajcarów, ale to nadal minimalnie. No skacze tu Deschwanden i Payer. No Payer to w ogóle w tej grze jest akurat kocur. No to dobrze, no muszę się teraz poprawić i to znacznie. No bo jeszcze została nam jedna seria, a nie wiadomo, czy w niej będziemy skakać taką próbą, jeżeli zawalę strasznie, ale, e, mam nadzieję, że nie. No nie, coś tutaj jednak mi nie idzie z tym wiatrem w plecy. osiemdziesiąt sześć i pół. Dużo dodano, czy dużo, pięć i siedem dodanych za wiatr, no ale jednak to nie jest to. No nie jest to, czego oczekiwałem. Jeszcze skoczy Payer. Payer skoczył dalej ode mnie, ale no jednak trochę znacznie, więc niestety spadniemy. A nie, nie spadniemy jednak. No ale na pewno medalu już niestety nie zdobędziem. E, co to oznacza, że oczywiście musimy się zadowolić tylko... A dobra, już przysymulujmy do siebie. Za chwilę zobaczymy pełne wyniki. No my oddajemy ostatni skok, wymagane siedemdziesiąt pięć metrów, aby pokonać rywali. No zobaczymy. No czego tak się nie dało w dwóch skokach zrobić? Nie wiem, ale skaczemy dziewięćdziesiąt dziewięć metrów, no i troszeczkę odrabiamy to, co się udało, no ale wydaje mi się, że nadal zostaniemy na tym szóstym miejscu. No, te swoje najlepsze skoki z Pawłem oddaliśmy dopiero w trzeciej serii. No i kończymy to na miejscu szóstym. Wygrywa Norwegia, mistrzami świata w duecie, druga Słowenia, no i trzecia reprezentacja Niemiec. Austriacy bez medalu, rozczarowująco. Japonia też bardzo blisko, chociaż straciła gdzieś dziesięć punktów do Niemców, więc Niemcy mają już swój drugi medal. Eee, chyba Słoweńcy, no, za chwilę sobie zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Ale już za chwilę będziemy przenosili się na skocznię dużą. Na szybko sobie sprawdziłem i wyszło tak, że Norwegowie mają jeden medal, Niemcy mają dwa medale, to jest na razie najwięcej, e, Austriacy mają jeden i Słoweńcy mają jeden. No niestety my na razie bez. No i taką jedną z ostatnich nadziei jest skocznia duża, bo będzie tu konkurs indywidualny i drużynowy, a my przechodzimy sobie do serii próbnej tych zawodów.
Ehm, zobaczmy, kto jest liderem przed naszym skokiem. Konstantin Schmidt. Proszę bardzo, u mnie nadal w Pucharze Świata. Dzisiaj jako zawodnik grupy krajowej w Garmisch. No ciekawie, wieje pod narty i to bardzo dobrze. Nie skakałem jakoś dość często na tej skoczni. Ale ładnie, ładnie tu się leci. Fajny profil, sto czterdzieści i pół. No i obejmuje prowadzenie w tej serii próbnej. No kurczę, oby takich skoków więcej. Bardzo mi się ten profil podoba. Taki bardzo podobny chyba do Falun albo do Engelbergu, bo też tam tak leci się na bardzo podobnym poziomie, ale tej serii próbnej nie wygrywamy. Wygrywa ją Timi Zajc. dwunasty Wąsek, osiemnasty Stękała, dwudziesty pierwszy Kubacki, jeszcze czterdziesty pierwszy Zniszczoł i czterdziesty drugi Murańka. No teraz zgoła inne warunki, bo teraz nam wieje w plecy. No ten wiatr kręci. No i świetnie o to chodzi, bardzo realistyczny, jeżeli chodzi o tą grę. Dobrze, kwalifikacje do konkursu Mistrzostw Świata. No i kto jest liderem? Liderem przed naszym skokiem Halvor Egner Granerud. No dobrze. No dla mnie teraz nie będzie najważniejsze, aby wygrać, tylko po to, żeby na razie awansować. Te najlepsze skoki zostawmy sobie na konkurs. O, proszę bardzo, liderami będziemy. sto dwadzieścia siedem i pół. Nie spodziewałem się, że będzie aż tak łatwo. Myślałem, że to może przynajmniej gdzieś ta linia będzie na sto trzydziestym, ale nie na sto dwudziestym piątym. No aż tak? No to trochę nie, no. Jesteśmy na drugim miejscu w kwalifikacjach. Wygrywa Eisenbichler, dwunasty, trzynasty Kubacki, dwudziesty trzeci Murańka, dwudziesty czwarty Wąsek, dwudziesty szósty Stękała. Też zrobimy sobie tak, e, tutaj jeszcze trzydziesty szósty Zniszczoł, że najlepsza czwórka zawodów będzie skakała w drużynie. Trochę nielogiczne, ale chciałbym, żeby to było fair. Nie, że na przykład nie dam Murańce skakać, jak sobie poradzi najlepiej, no bo on w Pucharze Świata skacze słabo. Czy nie skacze słabo, tylko tak miernie. Prowadzi Ryoyu Kobayashi. A my jako piąty zawodnik od końca mamy piekielnie trudne warunki, bo wieje nam dwa metry na sekundę w plecy. Może sobie w tych warunkach poradzim? Chyba nie. sto osiemnaście i pół, nie będziemy liderami, bardzo dużo punktów dodanych, niestety dopiero miejsce siódme. Niestety miejsce siódme, no strata jest mała, no musielibyśmy zrobić to jak na skoczni normalnej, po prostu od-, oddać petardę w tym drugim skoku. Prowadzi Kobayashi, drugi Eisenbichler, trzeci Lindvik, więc będzie szansa Japonii na ich pierwszy medal, bo Japończycy akurat medalu nie mają. To liderem przed moim skokiem? Lanišek. No słabo Lanišek, dopiero w drugiej dziesiątce, ale brawo dla Pawła, drugie miejsce go, jego. No ale ja chciałbym być na razie tym najlepszym z Polaków, no i zobaczymy, czy tak będzie po tym skoku.
Trochę spóźniłem z progu, ale chyba doleciałem do zielonej linii. sto dwadzieścia sześć metrów. Tak jest, sprowadzimy. Jestem ciekawy o ile, bo to nie będzie jakaś ogromna przewaga. jeden i osiem dziesiątych. No ale nad Pawłem mamy ogromną, ale no jak widzicie, no Zniszczoł sobie nie poradził najlepiej. E, więc ja, Wąsek, Kubacki i Stękała. Tak będzie wyglądała czwórka na drużynę, a tymczasem mistrzem świata na skoczni normalnej zostaje Kobayashi, na dużej, przepraszam. Drugi Lindvik, trzeci Geiger, więc Niemcy już z trzecim medalem, Japonia z pierwszym, no i Norwegowie dopiero z drugim, a my na miejscu piątym. Proszę bardzo, jak ta piątka się do nas uśmiecha. Eee, dwunasty Wąsek, piętnasty Kubacki, szesnasty Stękała i dwudziesty ósmy Zniszczoł. Cóż, czas na ostatni konkurs dzisiejszego, dzisiejszego odcinka i ostatni mistrz świata, czyli konkurs drużynowy na skoczni dużej. Jeżeli chodzi o nas, to jest ostatnia szansa na to, aby zdobyć jakikolwiek medal na tych mistrzostwach świata w Zhangjiakou. No bo cóż, indywidualnie byłem piąty, dwa razy. W duetach byliśmy na miejscu szóstym. No jest to, jak już mówiłem, ostatnia szansa, abyśmy coś zrobili. I liczę na to, że to się uda. No i zaczynamy to bardzo dobrze. Zaczyna to Andrzej Stękała. Daje nam na razie miejsce trzecie, druga reprezentacja Austrii, pierwsza na razie Norwegii, ale wiadomo, że jest to dopiero jeszcze pierwsza grupa, jeszcze y, druga, trzecia. Mamy tam Kubackiego, mamy tam Wąska. I jesteśmy na prowadzeniu! Dawid jaką petardę oddał, sto trzydzieści osiem metrów. No kurczę, ten medal jest bardzo blisko, no ale jeszcze wszystko zależy od mnie i od Pawła, czyli no tej dwójki tak naprawdę liderów tej kadry. Spadliśmy, ale to jest tylko miejsce drugie, no ale widzicie, jaki tu jest ścisk. Jeszcze czwarta Austria traci do nas mało. Norwegia też wcale nie traci do nas dużo, no bo jednym skokiem mogą wszystko odrobić. No Dawid nam trochę dał nam taką fajną przewagę, no bo widzicie, jaką on petardę odpali, odpalił i to jeszcze w takim momencie. No ale teraz wszystko zależy od mnie, ja też muszę skoczyć bardzo daleko. A wieje pod narty, medal jest naprawdę w zasięgu, patrząc na te skoki chłopaków. Wszystko jeszcze zależy ode mnie. Dobry skok. I był to dobry skok. Nie, może to nie był skok na punkt H S, ale sto trzydzieści osiem metrów i to jest na razie najlepszy wynik indywidualnie. Tyle samo skoczył Dawid. No i prowadzimy o cztery punkty nad Zajcem, oczywiście wiadomo, jeszcze nadejdą ci najlepsi. Widzicie Kobayashi, Eisenbichler, Granerud. I jesteśmy na prowadzeniu. O pięć punktów wyprzedzamy Austrię. Znakomity skok Hubera, to też muszę przyznać, on trochę zaskoczył. Her to w ogóle jakimś cieniem samego siebie. Na miejscu trzecim Słowenia, czwarta reprezentacja Niemiec, piąta Norwegia. No wydaje się, że te pięć nacji będą walczyć. Finlandia i Stany Zjednoczone odpadły, a my zaczynamy. No i liczę na to, że będę mógł zakończyć ten konkurs. Dalej prowadzimy i to bardzo dużo. O bardzo dużo. Stękała wyprzedził Forfanga o cztery dziesiąte.
No kurczę, ten medal jest naprawdę blisko. Ja szczerze nie spodziewałem się, że może być złoto. Ale jeszcze zależy to od reszty. Jesteśmy jeszcze na prowadzeniu, to z dużą przewagą. Trzecia Słowenia. Czwarta Norwegia. Kurczę, jednak możemy ten medal mieć. Jeszcze to zależy od Pawła. I jesteśmy nadal. Wiadomo, Austriacy tracą do nas dziesięć punktów. Paweł skoczył sto trzydzieści dwa metry. Trzecia Słowenia. No i za chwilę możemy zrobić coś, czego szczerze się nie spodziewałem. Będziemy to kończyć. Będziemy to kończyć, ale jak? Ile jest wymagane? sto dwadzieścia cztery metry. No to musi, to musi się udać. Panowie, musi się udać. Musimy zdobyć ten medal. Będzie. Będzie ten medal. Mistrzostw świata! Jesteśmy mistrzami świata w drużynie. sto trzydzieści sześć metrów. No, dzisiaj byłem najlepszy indywidualnie. Złota bym nie dostał indywidualnie, ale zdobyłem go drużynowo. No i to smakuje jeszcze lepiej. Wyprz-, wy-, wyprzedzamy Słowenię gdzieś o takie dwadzieścia jeden punktów. Jeżeli dobrze policzyłem. Na miejscu trzecim reprezentacja Niemiec, więc rzutem na taśmę wygrała. Też mało zabrakło do Słowenii. No jakby była ta jeszcze piąta grupa, to może by coś powalczyli. Wow, no zrobiliśmy czegoś, coś, co chyba nikt się nie spodziewał. No ja troszeczkę oddałem, bo to były moje znakomite skoki, ale jesteśmy mistrzami świata w drużynie. A wydaje mi się, że przez te kilka konkursów drużynowych ani razu na podium nie stanęliśmy, więc niesamowite. No i tak te Mistrzostwa Świata w Zhangjiakou w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku się kończą. Znakomicie wypadliśmy, zostaliśmy mistrzami świata w drużynie. No i mam nadzieję, że jeżeli będzie... Mamy szósty sezon, no to w ósmym będą Mistrzostwa Świata. No to jeżeli w ósmym, to będziemy tego tytułu bronić. Z jaką kadrą? Tego nie wiem, ale jedno jest pewne, to był naprawdę znakomity, znakomite mistrzostwa, chociaż wcale nie zaczynały się super. No moim zdaniem były dla mnie znakomite, bo byłem piąty na normalnej skoczni. Może w duecie troszeczkę z-, zawaliliśmy z Pawłem, bo byliśmy na miejscu szóstym, ale indywidualnie znowu miejsce piąte i drużynowo wygraliśmy. No szczerze, smo-, spodziewałem się medalu, czy nie spodziewałem się, moglibyśmy tego medalu nie dostać, ale nie spodziewałem się, że on będzie złoty i to z taką przewagą. Niesamowite. E, I cóż, mogę chyba ten już puchar, e, ze świadomością spokojną sobie usunąć. Jeżeli chodzi o Puchar Świata, no to tutaj czekają nas konkursy w Lake Placid i, e, konkursy w Lahti. Więc tu będzie aż pięć konkursów. No i tak naprawdę potem nam zostanie konkurs w Oslo Rower, no i na sam koniec Planica. I tym akcentem możemy sobie sezon dwa tysiące dwudziesty szósty dwa tysiące dwudziesty siódmy skończyć, więc tak naprawdę już chyba trzy odcinki, jeżeli cztery, bo nie wiem, może ktoś u nas zakończy karierę, na przykład taki Dawid, ale to zobaczymy. No cóż, ja się z wami żegnam, do zobaczenia, e, już w piątek, bo wtedy będzie następny odcinek, już do szkoły wrócę, więc E, już tak naprawdę zaczyna się normalność po tych świętach, więc do zobaczenia i siema!